Sponsorem programu jest Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku programu Na osi. Co dzisiaj zobaczycie? Porcję wspomnień ze zlotu Master Truck, analizę wypadku drogowego, porady i wyjaśnienia eksperta, charytatywny rajd. Andrzej, jedziemy! Pora wystartować. Początek jak zwykle niezmienny. Zaczynamy stroboskopem.
Sieć stacji paliw Moja ma już czterysta dwadzieścia dziewięć punktów. Jej właścicielem jest Anwim S A, który właśnie został merytorycznym partnerem Fundacji E V Klub Polska. Współpraca jest kolejną inicjatywą w obszarze zaangażowania spółki w transformację energetyczną w Polsce. To strategiczne porozumienie ma na celu promowanie elektromobilności poprzez wsparcie użytkowników samochodów elektrycznych oraz edukację w zakresie korzystania z tej ekologicznej technologii. Brak kierowców to dziś ogromny problem niemal na całym świecie. Jedna z firm amerykańskich sięgnęła po niekonwencjonalną metodę poszukiwania kandydatów do pracy za fajerą. Zdecydowano się na zamieszczenie ofert w jednym z najpopularniejszych symulatorów jazdy ciężarówką, licząc na dotarcie do pasjonatów i wzbudzenie w nich chęci przeniesienia się ze świata wirtualnego na prawdziwe drogi. Na razie brak informacji o efektach tego przedsięwzięcia. sto piętnaście lat temu, pierwszego października tysiąc dziewięćset ósmego roku, ruszyła sprzedaż Forda T. Początkowo jeden samochód zjeżdżał z taśmy co około dwanaście godzin, a pod koniec produkcji tego modelu już tylko co dziewięćdziesiąt minut. Podobnie zachowywała się cena pojazdu, która na starcie wynosiła około tysiąca dolarów, a na finiszu w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym spadła do około trzystu dolarów. Warto dodać, że w latach dwudziestych dniówka robotnika w zakładach Forda wynosiła siedem dolarów. Czy dziś znajdziemy na rynku nowy samochód, na którego zakup wystarczą dwumiesięczne pobory zwykłego pracownika?
Zapraszam teraz do Oławy, z której jakiś czas temu wystartował Rajd Koguta. Zobaczcie, co się tam działo.
Pasjonaci motoryzacji mają ogromne serca. Po raz kolejny można było się o tym przekonać na starcie rajdu Koguta, który w tym roku pobił kolejne rekordy. Po pierwsze, podwoiła się liczba uczestników i pojazdów biorących udział w tym charytatywnym wydarzeniu. Na start do Oławy zjechało aż dwa i pół tysiąca pojazdów z historią. Po drugie, zespoły rajdowe pobiły rekord Polski w kategorii najliczniejszy przejazd pojazdów zabytkowych na torze wyścigowym. Wydarzenie miało miejsce na torze Poznań, będącym przystankiem na trasie rajdu, i zostało zorganizowane wspólnie z Automobilklubem Wielkopolskim. Po trzecie, zebrano ogromną kwotę ze zbiórek, licytacji i z opłaty za numery startowe. Dobrze siedzicie w fotelach, bo podajemy kwotę. To aż milion osiemset dwanaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. To robi wrażenie, prawda? Jednym z licytowanych aut był pewien Wartburg wystawiony przez firmę Polizingowe kropka p l.
Ufundowaliśmy tutaj takiego pięknego Wartburga, który jest do wygrania w konkursie na plaży w Stegnie. Jest to dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty rocznik. Odrestaurowaliśmy go, żeby był jak najbliżej oryginału.
Drugim pojazdem sprzedanym na aukcji był stary, ale jary Volkswagen Passat, ufundowany przez platformę aukcyjną Bitcar kropka p l. Aukcja poszła sprawnie, bo fundatorzy tych pojazdów mają spore doświadczenie w licytacjach.
Polizingowe kropka p l jest to firma, która organizuje procesy sprzedaży flot samochodowych. Organizujemy aukcje samochodowe sprzętu polizingowego, powindykacyjnego.
W rajdzie Koguta wystartowały samochody, które mają minimum dwadzieścia lat oraz wszelkie inne pojazdy. Ciągniki, motocykle, a nawet rowery. Uczestnicy pokonali liczącą pięćset trzydzieści kilometrów trasę Oława, Poznań, Piła, Chojnice, Czersk, Tczew, Stegna. Organizatorem charytatywnego rajdu Koguta jest dobry duch Oławy, czyli Tomasz Jurczak.
Nie spodziewaliśmy się, że aż tyle ludzi nas tutaj odwiedzi, przyjedzie i wystartuje w, w rajdzie Koguta. Wiesz, to generalnie chyba polega na tym, że ludzie też oprócz tego, że ich ta benzyna wpłynie w krwi, to też lubią po prostu pomagać. Pomagamy tutaj miejscowym dzieciakom, szpital oławski, domy dziecka, dzieciaki ze Stegny mamy też włączone, no bo tam jest meta i tam jedziemy. No i teraz mamy tak, że uczestnicy rajdu Koguta mogą wpisać trzysta swoich dzieci.
Razem to nawet czterysta pięćdziesiąt dzieci z całej Polski korzystających z ofiarności fanów starszej motoryzacji, którzy pomagając doskonale się bawią.
Jako uczestnik jestem pierwszy raz. Bardzo lubimy tą inicjatywę i zawsze przyjeżdżałem jako widz. Tym razem mamy okazję przyjechać jako uczestnik. Jesteśmy tutaj po to, żeby pomagać.
Super impreza, super wypad z rodziną.
Akurat jeździmy całą ekipą z żoną i z dzieciakami. No i do tego cel charytatywny. To też jest tu najistotniejsza kwestia, a zabawa jest przednia.
Nam pozostaje tylko podziękować uczestnikom za ofiarność i zaprosić kolejnych chętnych do zabawy i pomocy na kolejną edycję Rajdu Koguta w przyszłym roku.
Rajd Koguta zebrał piękną sumę. Zresztą miałem być na tym rajdzie, ale czas nie pozwolił. Mam też samochód oldschoolowy. Ale teraz czas na pytanie do eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy TransExpert. Jak zwykle pytanie od widza. Pan Marcin z Żor pyta. Słyszałem, że I T D może zatrzymać prawo jazdy nawet na dziewięć miesięcy. W jakim przypadku?
To jest bardzo skrajny przypadek. Najczęściej e, będzie to sytuacja, gdzie zostanie zatrzymany na trzy miesiące. Kiedy? No wtedy na przykład, kiedy jedziemy bez karty kierowcy. To, to jest taki przykład fałszowania zapisów e, tachografu cyfrowego. No i wtedy to prawo jazdy może być zatrzymane na, na okres trzech miesięcy, nałożona kara na przewoźnika pięć tysięcy, na kierowcę mandat dwa tysiące. I gdyby się zdarzyła sytuacja, że w tych trzech miesiącach kierowca dalej będzie prowadził pojazd bez prawa jazdy w tej sytuacji, bo jest zatrzymane, to będzie ona wydłużona do o kolejne sześć miesięcy, czyli to razem będzie dziewięć miesięcy, więc no, może się taka sytuacja zdarzyć, jeżeli ktoś po prostu ten zakaz będzie, to zatrzymane prawo jazdy będzie miał w nosie i będzie dalej siadał za kółko, więc, więc za, za tą recydywę może być nawet do dziewięciu miesięcy, co już jest bardzo dotkliwą no, karą dla kierowcy, bo tak de facto nie może zarobkować.
Rozumiem, dziewięć miesięcy to prawie, prawie ciąża taka, można powiedzieć. No.
<laughs> Tak. W przypadku kierowczyni mu, można inne cele zrealizować w tym czasie.
Także, no tak. Dziękujemy za odpowiedź i zapraszamy na krótką przerwę, po której zobaczycie. Następną relację ze zlotu Master Truck, analizę pewnego wypadku drogowego. Wracamy za moment. Czas teraz na cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić. Popatrzcie i posłuchajcie.
Wypadki na przejazdach kolejowych zwykle kończą się tragicznie, bo to starcie mrówki ze słoniem. Wystarczy porównać masy. Załadowana ciężarówka ma czterdzieści ton, a tymczasem w Polsce pociąg mający dwa i pół tysiąca ton wcale nie jest dziwnym zjawiskiem, zaś rekordziści przekraczają pięć tysięcy. Zatem skład szynowy może ponad stukrotnie przewyższać masą zestaw drogowy i około trzech tysięcy razy średniej klasy osobówkę. Wynik starcia okrucha z gigantem od razu jest jasny.
Tymczasem ciągle nie brak zupełnych ignorantów, bezmyślnie lekceważących zapory i światła na przejazdach. Zostawmy już prawniczo-filozoficzne rozwiązania i oddajmy głos naszym komentatorom. Andrzej i Romek, prosimy.
Dzień dobry, witam w programie Na Osi. Zapraszam do analizy wypadku drogowego. Wraz z Andrzejem Wachowskim to zrobimy i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co tam się wydarzyło i dlaczego do tego doszło.
A ze mną Roman Latyn, także zapraszam do oglądania.
Oglądajmy wypadek. I z ulicy podporządkowanej wyjeżdża sobie pan i trafia na inny pojazd.
Czarnym, ładnym samochodem, małym. I trafia na inny pojazd, który go przepycha jeszcze pod inny pojazd i dochodzi boczno-czołowego zderzenia. I tutaj co sądzisz, co się stało?
Gapa po prostu,
No ja uważam, że gapa to swoją drogą, tylko pan zapomniał, że tam są dwa pasy ruchu, że jeden stoi i on przed nim może przejechać, bo się wzrokiem jakby może tam spojrzeli na siebie i doszło do tego, że on może przejechać, bo ten blokuje, ale zapomniał, że jest drugi pas ruchu i tamten może być jakby w użytku, <laughs> czyli tam nikt nie stoi, tylko też jedzie, tak? Jak my tu jedziemy, o, jak nasz pojazd jedzie, który filmuje. No i tutaj ja w sam raz. Może to niegroźne, ale nie można ufać, nie można zaufać, bo jest się i tak winnym wtedy i wina jest tego właśnie samochodu, który
który wyjechał z podporządkowanej.
z podporządkowanej odpowiedzialności żadnej, prowadząc samochód. No tak to jest w korku, no. Chce, chce się gdzieś tam przejechać, uciec, wcisnąć, kogoś jakby go przeskoczyć, <laughs> a niekiedy się nie da. No. Po prostu nie przewidział tego, że, że jest jeszcze jeden pas, że tam ktoś może jechać. Dobrze, że tam nie jechał motocyklista, czy, czy skuter, czy nawet rowerzysta, który by też no, był zaskoczony wyjazdem tego pojazdu z drogi podporządkowanej na główną. Bo mimo wszystko to było przekroczenie drogi dwupasmowej, głównej, no i uważam, że tutaj no, dobrze, że tylko taka kolizja była. No, winien osobówką, no, pchają się, bez dyskusji.
Bez dyskusji, bezdyskusyjnie on jest winien.
Jak byś to nazwał?
To nadużyte zaufanie chyba było, tak?
O, nadużyte zaufanie, tak jest. Ja też tak uważam.
Tak sobie ufał, ufał, że mu się uda.
Tak, tak, no ufał, wszystkim ufał, że przejedzie. No nie udało się. Zapraszam na,
Na kanał na YouTubie.
na YouTube'a dokładnie.
Oglądajcie nasze analizy, lajkujcie, subskrybujcie kanał, no i piszcie.
Lajkujcie dokładnie. Najgorsze słowo, tak.
I piszcie, wyrażajcie swoje opinie.
<laughs> Subskrybujcie, tak. I podzielcie się z nami tymi opiniami i, i może macie inne zdanie na ten temat. Zapraszam na następny odcinek już za tydzień w programie Na Osi i w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Cześć, do zobaczenia.
W następnym odcinku też poruszymy ten temat. Za chwilę relacja ze zlotu Master Truck. Ale przed tym posłuchajcie, co będzie w następnym odcinku. Jeszcze jedna wizyta na zlocie Master Truck. Kolejna drogowa przestroga. Porady i wyjaśnienia eksperta. Bliskie spotkanie z interesującym pojazdem. Zapraszam również do śledzenia naszych stron internetowych Facebook, Instagram, TikTok. A teraz zapraszam na relację ze zlotu Master Truck. Do następnego!
Dziewiętnasty Międzynarodowy Zlot Pojazdów Tuningowanych Master Truck żyje w naszych wspomnieniach. Pomimo ogromnego upału, jaki mu towarzyszył, nie zawiedli wystawcy, zwiedzający i sponsorzy, włącznie z Orlenem, master sponsorem Master Trucka. Bardzo poszukiwaną przez fanów grupą ciężarówek są typowo amerykańskie traki. Jest ich coraz mniej, ale nadal cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Dla wielu współczesnych kierowców amerykańskie ciężarówki to synonim stylu i wolności. I trudno się z tym nie zgodzić. Gdy w Polsce przez długie lata ciężarówki były własnością państwowych firm, często były szare i nudne, a w telewizji i w kinach widzieliśmy kolorowe, piękne Maki, Kenworthy czy Peterbilty. Dlatego obecność samochodów zza oceanu tak cieszy fanów Master Trucka. Jednym z takich aut był typowo amerykański Monster Truck.
Jest to największy na świecie Monster Truck z naszej stajni Przemkowskiej Garage. E, ma na imię Maksiu, u nas każdy pojazd ma swoje imię. E, no jest krejzolem, jak i kierowca zresztą. E, jednakże mimo to bawimy się bardzo bezpiecznie i fajnie. E, cała, cała zagwózdka tego wszystkiego, cały szał te, tej zabawki naszej to jest tylna oś skrętna, która symuluje nam po prostu drift.
Można się było samemu przekonać, jak to działa, korzystając z przejażdżki na skrzyni ładunkowej, oczywiście w fotelach.
Jest grubo, jest fajnie, dzisiaj mamy troszeczkę błotka. E, ja zawsze tłumaczę wszystkim, którzy jeżdżą, ubrania da się wyprać, wspomnień nie. No i to jest chyba najważniejsze. Banany na twarzach, no to w tym wszystkim chodzi.
Monster Truck Przemka to wcale nie taka prosta zabawka, jakby mogło się wydawać.
Dwa reduktory, dwie skrzynie biegów, e, dwa silniki, E, półtora kilo muzyki dla atmosfery, także że no jest wszystko, co potrzeba.
Dlatego Monster Truck dobrze rozumie się z Master Truckiem. Chodzi głównie o zabawę, ale nie tylko. Amerykańskie ciężarówki często są doskonałym nośnikiem reklam.
Promujemy naszą firmę. Dużo też u nas kierowców jeździ, jest, są potrzeby, brakuje kierowców, też ściągamy do naszej firmy. Tutaj możemy, mamy takie pole manewru, że możemy zrekrutować.
A piękny amerykański truck jest wabikiem. Na szczęście Heisterkamp nie tylko werbuje.
Szkolimy niedoświadczonych kierowców, którzy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z kierowaniem tak naprawdę z dużymi autami.
A potem, gdy będą gotowi posiadać własną ciężarówkę, warto sięgnąć po amerykańską. Na początek po Forda F-Max.
Ford jest nową marką w Polsce. Mamy już wielu klientów, którzy kupili, wynajęli, bo mamy w naszej ofercie i sprzedaż Fordów oraz wynajem długoterminowy, krótkoterminowy. Myślę, że Fordy w Polsce będą się pojawiały coraz częściej. Ford wchodzi na rynek polski i sprawdza się. Kierowcy są zadowoleni.
I są na to dowody. Wśród sprzedanego tysiąca Fordów F-Max w Polsce są też klienci Alboru.
Ktoś to kupił, dokładnie tak. Nasi klienci jeżdżą, testują, sprawdzają, przychodzą po kolejne i myślę, że są zadowoleni.
Henry Ford właśnie do czegoś takiego dążył. Dlatego na Master Trucku nie mogło zabraknąć dedykowanej truckom z U S A kategorii nagród. Najlepszym pojazdem amerykańskim powyżej siedmiu i pół tony okazał się Kenworth numer pięćset siedemnaście Bracia. Gratulujemy! Osobne gratulacje i podziękowania składamy dealerowi marki Ford, firmie Chwaliński, za użyczenie aut do organizacji zlotu Master Truck. Jak sami widzicie i słyszycie, Ford to zacna marka, a jakich fajnych dealerów ma w Polsce. Pozostając w atmosferze zwycięstw i gratulacji, zobaczmy, co działo się na zlotowym placu. Bardzo lubianą dyscypliną było przeciąganie ciągnika siodłowego. Na dziewiętnastym Master Trucku dało się zauważyć, że śmiałkowie zaprezentowali dobrze opracowane metody na sukces. Czyżby ćwiczyli między zlotami? Skoordynowane ruchy, kapitan drużyny, a może to jakaś grupa zawodowców? Nieważne. Ważne, że wszyscy się świetnie bawili i dla wszystkich wystarczyło nagród. Udostępniony na te i inne zawody plac to autodrom Delta Auto, miejsce, na którym na co dzień szkolą się kierowcy. Podnoszą tu swoje kwalifikacje na torze i na płycie poślizgowej. Aby jednak w czasie zlotu firmy takie jak Autoczok i Warn nie miały zbyt dużo pracy, zbudowano drogi tymczasowe. Dzięki aluminiowej nawierzchni nisko zawieszone ciężarówki mogły niczym po srebrnym dywanie dotrzeć na swoje stoisko. Tak, Hollywood ma czerwone dywany, my mamy srebrne. To zasługa firmy Drogi Tymczasowe, której dziękujemy za pomoc w infrastrukturze Master Trucka.
Z obiektu korzystali także modelarze, którzy jak co roku przywieźli swoje cudeńka. Inaczej nie można tego nazwać. Te modele nie dość, że wyglądają jak prawdziwe, to jeszcze pracują jak prawdziwe, a przy tym emitują dźwięki takie same jak samochody i maszyny w skali jeden do jednego. I jak co roku hipnotyzują oglądających, nie tylko dzieci. Nic dziwnego, że wielu podoba się Master Truck.
Trzeba tu przyjechać, koniecznie.
Jestem kierowcą od czterdziestu lat. Od dwudziestu trzech lat jeżdżę na ciężarówkach, nie? Na tirach tak zwanych. Także mnie zainteresowało to, to. No i fajny program, nie? Fajne, no świetne widowisko chyba na skalę europejską, nie? Pierwszy raz, tak. Wreszcie się wybrałem, bo mam urlop, nie? I mówię, muszę to zobaczyć kiedyś na własne oczy, tak? Bo tylko znałem ze słyszenia. A impreza jest przednia, naprawdę.
Bawię się jak inni. Jestem tutaj ogólnie drugi raz na takim zlocie, ale tak pierwszy raz y, zostałam na parę dni. Przyjeżdżać, nie zastanawiać się.
Ale byli też tacy, którym się Master Truck nie podobał.
Ja go nie lubię. Ja go kocham. Totalnie odjechana impreza, totalnie odjechani ludzie.
Jak nie, jak tak, mawiał Ferdek Kiepski. A jak przystało na dobrą zabawę, konieczna jest dobra muzyka. Zabieramy Was teraz na kolejny koncert, który miał miejsce na zlotowej scenie Master Trucka. Miłej zabawy. Cześć!
Have you heard the news today? I'm leaving town. I'm cashing out. This town too small for me to stay. Time is now. I'm heading out. Baby, I still need ya, but if you say I leave ya, 'cause I gotta get away. And if I ever see you, my heart is gonna believe, but I leave it either way. My darling baby, this is the warning. Said that I'm leaving on Monday morning. You get no answer, no use in calling me, because I'm leaving on Monday morning. This flower needs somewhere to go, no room to grow. All these dusty roads. I got a ticket and a dream. Eight fifteen, I save you will Baby, I still need you, but if you stay, I leave you. 'Cause I gotta get away. And if I haven't seen you, my heart is gonna bleed. But I live either way, my darling baby. This is the warning. Said that I'm leaving on a Monday morning. You get no answer, no use in calling me, because I'm leaving on a Monday morning.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.